So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe in.
Witam was już w ósmym odcinku przygód Bilosqa w Minecrafcie. Jeśli się pomyliłem, to przepraszam, ale naprawdę już straciłem rachubę. Więc tak, dzisiaj wybierzemy się do Nether. Zrobiłem portal. Jak chcecie zobaczyć, jak robiłem portal, obejrzyjcie sobie poradnik, jak zrobić łatwo i szybko portal bez wykopywania obsydianu. No to trochę dziwne, że bez wykopywania obsydianu, ale jak chcecie to zobaczyć, to wejdźcie sobie właśnie na ten poradnik. Bardzo szybko można zrobić portal. Więc tak, już tutaj mam dwa kilofy. Wezmę sobie wełnę. Zaraz zobaczycie po co. Wezmę sobie jeszcze trochę jedzenia. Właśnie, mam diamenty! I mam kubki lawy. No kubki lawy to sobie nabrałem do poradnika. Ale diamenty mam, bo ostatnio sobie kopałem w ogóle, żeby poszukać tej lawy na zrobienie tego portalu. No i tutaj jeszcze mam diamenty. Zrobiłem sobie kilof i po prostu trochę nakopałem tych diamentów. Więc dobra, ja sobie zrobię łóżko. Nie tu. Urzencję. Jeszcze jedno. Zobaczycie po co. Tak. No jeny, i co, nie zrobiłem tego łóżka? Trzeba iść nakopać trochę netherracka i innych takich innopodobnych. Dobra, można iść. Potworów nawet nie włączam, bo mi się nie chce. No dalej piston stoi. Dobra, i wchodzimy. Pamiętna chwila. Pierwszy odcinek Bilosqa w Minecrafcie. Idziemy do Netheru. Pewnie teraz echo będzie przez ten portal. No ale dobra, nieważne. Niestety nie mogę tak ustawić, nie wiem jak w ogóle się w Camtasia Studio ustawia, żeby tylko nagrywało dźwięk z systemu i ja bym sobie po prostu puścił na Audacity nagrywanie głosu i by było bardzo świetnie. I nie musiał się martwić, że byłoby coś nie tak. Muszę jeszcze popatrzeć.
No ładuj się, Netherze. Jeśli ktoś nie był w Netherze, a wątpię, żeby ktoś nie był, bo chyba każdy był, miał taką ciekawość, to tak, powiem parę ciekawostek. Nether, czyli tak potocznie nazywające się piekło. Nether jest 4 razy mniejszy niż nasz świat. Są na nim potwory, pigmeny i gasty, chociaż pigmeny też są w normalnym świecie, jeśli ktoś nie wiedział. Wow, akurat się koło lawy, no normalnie. O, bardzo, bardzo ładnie. Dobra, wykopiemy trochę glowstone'a, trochę netherracka. Dobra, nieważne. Więc są tu potwory gasty, pigmeny. Jak mówiłem, pigmeny są też na normalnym świecie. A jak one się tworzą, to tak jest, że piorun walnie w świnię i świnia się właśnie zamienia w pigmena. Ale dobra, nieważne. Chciałem zobaczyć ten patent z łóżkami, ponieważ w 1.6 było takie coś, że łóżka w Netherze wybuchają. He, dokładnie, wybuchnęło. Wybuchnęło. O, i można sobie zbierać ten. Bardzo świetnie. Bardzo świetnie, bardzo świetnie. Podoba mi się ten patent zbierania. Naprawdę. Teraz gdzie tutaj położymy? Ach, ale dostałem. I zaraz sprawdzimy, ile już nazbierałem. Sobie wyciszę dźwięki, bo one mnie... Nienawidzę tych dźwięków z Minecrafta. Mnie straszą po nocy. Wow, patrzcie, ile już uzbierałem. Nawet się kilofem za dużo nie namachałem. Właśnie tutaj nie chciałem walić dynamita. Już tutaj... Flint? Z czego to? Aha, chyba z sandstone'a. Sandstone'a też bym sobie wykopał. Trochę, by mi się przydało. Ciekawe, jakby Nether wyglądał w tym starym... Raczej w tym tekstur packu Mixcraft HD. Dobra, tego sandstone'a to nie za dużo. Potrzebne mi tyle nie jest tego.
Jeszcze tylko glowstone'a i będzie dobrze. Dobra, tyle powinno wystarczyć. O kurde, jak zwykle. Jakiś cave system czy coś. Jak zwykle, glowstone, kurde, w tym jakimś takim małym pierdzidółku. Ale przynajmniej coś tu jest. Ten się nie zawali? Ninja. Dobra. Można iść do góry. Jak spadnie proszek, to tam nic się nie stanie. Tylko pozbiera. Łapie to przynajmniej łapie jakoś tam. Ważne, że nie spada do lawy. Fajnie, pies mi wlazł na łóżko, no normalnie. Chwilę, psa zgonię. Dobra, dobrze. Przybywam z powrotem. Tutaj do was. Aha, a ja niszczę netherrackiem. To trzeba kilofem, bo inaczej proszek nie wypada. Kurde, i do lawy niektóre wpada. Ale dobra, ciu. Teraz tutaj się ciemno zrobi. Ale za to będę miał glowstone'a. Wow, sorry za te szczeki. Jeśli było słychać. Ale ktoś przyjechał. Chyba. Jezus. Dobra, ja uspokoję psa. Dobra, uspokoiłem psa. Mam nadzieję, że nie będzie szczekał. Pomyliłem się jednak, chyba będzie szczekał. Zabiję go, normalnie zabiję. Ukatrupię jak psa. Dobra. <laughs> Jezu. No naprawdę przepraszam, ale tego debila nie da się uspokoić. Dobra, zrobiło się bardzo ciemno. A ja miałem kopać pod siebie. Dobra. To zbieramy. To. To. Dobra. Idę jeszcze trochę nether. O, grzybki. Grzybki, grzybki w netherze są spoko. Dobra, idę jeszcze sobie trochę pozbierać netherracka. Ale fajna jaskinia, naprawdę. Ja potrzebuję tego netherracka dosyć sporo, ponieważ chcę coś fajnego zrobić.
Ło. O kurde. Ale fail. Teraz będę musiał po to wszystko zapieprzać. No nie. No normalnie masakra. Znowu będę musiał zapieprzać tam. No kurde. A przecież łóżko, przecież mi nie zabiło. No normalnie co było? No co się stało? Zabiję tego psa. Zabiję go. Dobra, niech mi się w świat wczytuje, ja idę go normalnie zabić. Dobra, jestem. Teraz znowu trzeba iść do tego... To kurde, ale przecież no, co się stało? Przecież ani nie wpadłem nic, no, przecież wybuchały łóżka. Nie wiem, co tam się stało. Dobra, biorę tego netherracka albo kopię normalnie. Powinno mi te 3 staki wystarczyć. Jak coś, to sobie jeszcze kiedyś tam pójdę no normalnie. <laughs> No nie. Normalnie walnę. Akurat sobie zrobię to, co miałem zrobić z tego netherracka. Dobra, to jak? Schodziliśmy na dół. Tak, jump, jump, ała. Schodziliśmy na dół. I tam o. Mam nadzieję, że coś mi jeszcze nazbierało, bo normalnie pozabijam. Pozabijam jak mojego psa. Nie, no żartuję, nie zabiję go. Kurde, ale się rozsypało. Dobrze, że nie wpadłem tam do środka. Do tej lawy. Bo by był naprawdę fail. Ja bym miał obrzydzenie do Netheru. Minus znowu 10. Wow. Dobra, nie schodzę już tam niżej. Ile mam? Dobra, robimy podsumowanie. Staki netherracka. Są 4. Proszek glowstone'a. Glowstone dust. 1 stack i 28. No i soul sand 22. Bardzo ładnie, jak coś to sobie dozbieram. Kiedyś tam. Wow, a tutaj ile glowstone'a. Tyle, że nawet mi się nie chce po tego iść.
Wracamy do domku. Ale nie drogą śmiertelną, tylko drogą do góry. Tak, teraz będę kopał. No, no. Prokox. Uchy. Trochę. Kurde. Co jest? Aha. Dobra. A ten znowu zaczyna, no normalnie. Chwila. Zaraz przybędę. Dobra, już go uspokoiłem jakoś. Powinien... <laughs> Jezus, no normalnie chce ktoś labradora. Zabiję go. Dobra. Coś tam jeszcze mu powiedziałem, parę słów i... Jeszcze nie szczeka. Więc muszę to szybko nakręcić. Fajnie, a ja to będę kopał nie wiem ile. Ale za to nakopię sobie jeszcze netherracka. Nie chcę kłaść pod siebie, bo nie chcę dużo stracić go. O, ale już jesteśmy na górze. A nakopałem ile? No i jeszcze dodatkowy stack i 13. Jezus, no przepraszam za te szczeki, ale on jest normalnie chyba upośledzony albo coś. No, nikt nie idzie, ani nikt nie jedzie, a ten szczeka no normalnie. Dobra. Jestem już na górze. Bardzo ładnie. Teraz zrobiłem podsumowanie na górze. Ile mamy netherracka? Raz, dwa, trzy, cztery staki netherracka i 13. 24 Soul Sanda, Glowstone Dust, 28 i 1 stack. A ile z tego wyjdzie glowstone'ów? No stony teraz bardzo fajnie się robi. Robi się w ten sposób. A nie, że trzeba było rozkładać na cały craft box. 7. No 23 też styknie. Może jakoś tam być. Więc bardzo fajnie. Podobała mi się ta wyprawa. Chociaż raz padłem, ale dobra. Będę teraz poprawiał to i owo. O właśnie. Idę poprawiać to i owo, bo i tak będzie to chyba krótkie. Ten odcinek jeszcze jest krótki. Ile on już trwa? Zaraz sprawdzę.
Dokładnie kiedy sprawdzałem, a teraz będziemy migać teraz na dół, trzeba. O, dokładnie jak sprawdzałem, było 15 minut, więc jeszcze można trochę nakręcać. Ale nie, jeszcze tego trzeba. Gdzie jest? O, dobra. To na dole ostatnio bardzo fajnie wylałem lawę, żeby tutaj ustatkować. Chciałem tam poprawiać i akurat wylała mi się woda. I to jest efekt. Mam obsydian. No kiedyś to rozwalę. Ale nie na pewno w najbliższym czasie. No ale tam nieważne. O, tutaj kominek i pokażę wam efekt, który chciałem uzyskać. Wkładając tutaj netherracka. Nie, jednak trochę niżej. Jednak trochę niżej. Nie, na dół pospadały. Sobie po to zejdę. I sobie wyjdę tak o. 3, 1. Dobra. Teraz zejdę na dół. Świnia, świnia, dobra. Wiecie, że jak, jeśli nie wiecie, to wam powiem. Wiecie, że jak podpali się świnię, to wylatuje z niej pieczone mięsko. O, widzicie, bardzo ładnie się dymek unosi. Taki miał być efekt, że dymek się unosi. Więc dobra, teraz idę tutaj na mój mościk. Tak jak mówiłem, że o, jak bardzo ładnie się prezentuje. Taki most, a tutaj tak na środku taka wieża obserwacyjna. O, a tam mam wsadzić też netherracka na moją bezludną wyspę. Płyniemy, płyniemy. Dobra, ja sobie dopłynę i wam pokażę. Tak, wreszcie będzie tutaj niekończący ogień. I tak będę krzyczał. No, dlaczego ja musiałem tutaj zostać? O, mam czarne łapy. Chyba się obrudziłem. I tak, no. No, bardzo fajnie. Dobra. Teraz na mościk. Tutaj będzie najszybciej. Plum.
Plum. Plum. Aha, jeszcze mam takiego pomysła, że ja i moi kumple, którzy są braćmi, no bardzo im się, raczej jeden z braci zobaczył u mnie Minecrafta i chciał sobie zagrać, więc ściągnął sobie Minecrafta, no i po prostu chce tam coś ze mną pokombinować z nagrywaniem i ten drugi brat też coś tam chce, więc chcemy zrobić taką serię jakąś budowlaną, że po prostu coś będziemy jakiegoś dosyć takiego dużego budować, więc będzie fajnie. Jeszcze chcę nagrać Let's Playa z Modern Warfare 2, ale mam problem, ponieważ pożyczyłem tą grę od kumpla, a on tylko grał w nią raz i założył konto na Steamie i teraz ja nie mogę, więc no nie wiadomo, jak to będzie z tą serią Modern Warfare 2. Co tam? Jeszcze miałem coś mówić, o czymś mówić. Aha, że pojawi się jeszcze dzisiaj chyba rozgrywka. Znaczy nie żadny mecz, ani nic. Po prostu taka rozgrywka. Steam Fortress 2. Ja i mój kumpel po prostu będziemy sobie grać. Jeszcze pojawi się rozgrywka ze Spiral Knight, jak przechodzimy dungeona. Więc dzisiejszy dzień będzie bardzo obiecujący. Jeśli będą te rozgrywki, jeśli będzie nam się chciało nagrywać. Więc bardzo fajnie będzie. Sobie tutaj położę. Aha, jeszcze raz chciałem, nie wiem, w którym odcinku chyba tam mówiłem, że będę jechał na wakacje do Szwecji, do taty. Więc no wtedy się raczej let's playe nie pokażą. Chyba że tato mi pozwoli nagrać coś tam. Tylko że on ma takiego kompa. Znaczy, nie no, w sumie laptopa ma dosyć dobrego, ale nie wiadomo, czy nie będzie zamulał.
Bo wiecie, Vista i w ogóle. A jestem takiego zdania, że o Viście. F, F, T, V. Czyli A, A, D Vista. Nie będę przeklinał, ponieważ nie będę. O. Jak ładnie to wygląda. Płonący. Płonący mościk. Bardzo ładnie się prezentuje. Tutaj takie odstępy i później to tak się łączy. Bardzo ładnie. Tak. Aha, jeszcze takie jedno pytanie. Czy chcecie let's playa? Z czego? Bo mam zamiar kupować Darksiders ze Steama. Mam zamiar kupić. I mam też zamiar kupić tego. Znaczy, nie kupić, bo ja mam tego let's playa z Devil May Cry 4. Więc wybierzcie sobie albo Darksiders, albo Devil May Cry 4. Więc to będzie na tyle. Dzień już schodzi. Netherracki powsadzane wszędzie, gdzie miały być powsadzane. W następnym odcinku nie będzie żadnego specjala ani nic. Niedługo będzie specjal, ponieważ mamy już 9 widzów. To znaczy ja mam 9 widzów. Bardzo mnie to cieszy, że ktoś to ogląda. Mam nadzieję, że będzie ich więcej, ponieważ fajnie by było mieć więcej widzów. W następnym odcinku będę robił latarnię morską, która będzie się mieściła gdzieś tam. Tam o, tam hen hen, hen hen, tam daleko. W czymś to było. Napiszcie w komentarzu. W czymś to było. Naprawdę. Więc to wszystko na dziś. Z Minecrafta oczywiście. Subskrybujcie, łapki do góry, komentujcie. Tak, żeby było bardzo fajnie, miło i w ogóle. Więc dzięki za uwagę. Cześć.